Siema widzowie, witam was w kolejnym odcinku z Brawl Stars i właśnie pokażę wam gierkę Zadymy moją, w którą bardzo fajnie zagrałem i strzeliłem bardzo piękną bramkę. Jeszcze wbiłem na 24 rangę El Primo, będzie odcinek, jak wbiłem go na 25, ale to jeszcze nie teraz. Dobra, więc zacznijmy. Jeśli się podobał wam ten ostatni strzał, piszcie w komentarzach i piszcie też, czy chcecie jeszcze takie gierki, w których choć pokazuję takie fartowne rzeczy i triki. Więc ja się z wami żegnam. Cześć.